Oto przed Wami dziesięć imponujących faktów o hot dogach. Numer dziesięć. Skąd pochodzą hot dogi? Mimo że to fast foodowe danie kojarzy się ze Stanami Zjednoczonymi, co nie jest do końca błędnym myśleniem, to za miejsce narodzin przekąski wskazuje się Frankfurt nad Menem. To właśnie tam w tysiąc czterysta osiemdziesiątym siódmym powstały parówki, znane tradycyjnie frankfurterkami. To właśnie w niemieckich krajach proste do przygotowania danie, parówka w bułce, było serwowane ludziom podczas ważnych wydarzeń, jak choćby koronacji nowego cesarza. Angielskim słowem na parówkę jest wiener, kojarzący się z Wiedniem. To stamtąd z kolei wywodzi się podobny typ kiełbaski, tradycyjnie składającej się z wołowiny i wieprzowiny. Zupełnie inną kwestią jest też sam hot dog. Początkowo serwowany był bez żadnych dodatków. Parówkę kładziono po prostu na bułce lub kromce chleba. Właśnie taka przekąska została spopularyzowana w Stanach na początku dwudziestego wieku. Wszystko dzięki przybyłym do Nowego Świata europejskim imigrantom. Ponoć to właśnie na nowojorskiej Coney Island w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym Niemiec Charles Feldman otworzył pierwszą budkę z gorącym psem. Numer dziewięć. Hot dog, a sprawa polska. Jak możemy podejrzewać, hot dogi narodziły się za naszą zachodnią granicą. Jednak spopularyzowane zostały dzięki Amerykanom i rosnącemu na całym świecie wpływowi ich kultury. Na portalu kuchnia w p kropka p l dostępny jest wywiad z blogerką kulinarną Joanną Krzewińską, która wskazuje, że początki hot doga w naszym kraju związane są z pojawieniem się Coca-Coli. Początkowo słodki napój dostępny był w szklanych butelkach. Idealnie pasował do hot doga, który wówczas, a mowa tu o okolicach lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, serwowany był tak jak dziś na stacjach benzynowych w formie francuskiej, czyli w bułce typu bagietka z podłużną dziurką i umieszczonej w niej parówce. Dopiero później, po zlikwidowaniu systemu kartkowego na mięso, do czego doszło w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, rozpowszechniły się na naszym rynku hot dogi w stylu amerykańskim. Królowały wraz z zapiekankami, hamburgerami i frytkami w budkach ulicznych. Dziś hot dogi wróciły do łask za sprawą wprowadzenia ich do menu stacji benzynowych i sklepów franczyzowych. Wszystko zaczęło się w roku dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy na próbę w dwóch stacjach sieci Statoil, dziś Circle K, w Poznaniu wprowadzono hot dogi. Jak widać, pomysł chwycił. Za wzór posłużyły tu państwa skandynawskie. Numer osiem. Hot dogi na świecie. Nie bez powodu wszyscy chyba kojarzymy szwedzki sklep meblowy, w którym klienci chętnie jedzą klopsiki lub właśnie hot dogi. Przygotowując dzisiejszy odcinek, szukałem informacji o tym, gdzie można zjeść najlepszego hot doga na świecie. Otóż prym wiodą tu nie Niemcy czy Stany Zjednoczone, a właśnie państwa skandynawskie. Autorzy artykułów na portalu Onet Podróże sugerują tu albo Danię, albo Islandię. W tym pierwszym kraju możemy wybierać spośród pięćdziesięciu rodzajów parówek, a największy krajowy producent, firma Tulip, rocznie produkuje pięćdziesiąt milionów kiełbasy, które trafiają później do małych, mobilnych fast foodów. Będąc w Kopenhadze warto odwiedzić restaurację lub może lepiej rzec lokalik Steff's Place, a w Reykjaviku Bæjarins Bestu Pylsur, co jak możemy przeczytać na Onecie oznacza najlepszy hot dog w mieście, choć brzmi jak wikińska nazwa. Jak zapewne pamiętacie z odcinka o trudnych językach, w islandzkim nie przyjmują się żadne słowa z angielskiego i tak na hot doga mówi się tam Pelsur. Z kolei hot dogiem w Holandii określa się bułkę z wędzoną makrelą. Ponoć klasyczna uliczna przekąska z Niderlandów nie ma w składzie nic więcej. Numer siedem. Święto hot doga. W Stanach to uliczne danie jest niezwykle popularne. Tak bardzo, że państwo to, choć zapewne nieoficjalnie, postanowiło co roku świętować Narodowy Dzień Hot Doga. To ruchome święto w tym roku przypadnie na siedemnastego lipca. Z tej okazji w wielu sieciach fast foodowych obecnych w kraju możemy natknąć się na liczne promocje. Na stronie money kropka com Brad Tuttle wylicza, gdzie możemy odpowiednio świętować i tak na przykład w sieci Dog House do każdego zakupionego hot doga drugi będzie gratis, a w sieci Sonic Drive-In przekąski o nazwie All American, a także Chili Cheese Coney będą kosztować tylko jeden dolar. Takich deali jest jeszcze z kilkanaście, nie wiem jak wy, ale czuję, że chciałbym spróbować tej amerykańskiej konsumpcji. Pomyśleć, że u nas w Polsce są zaledwie ze trzy czy cztery rozpoznawalne sieci fast foodów. Co innego stacje benzynowe, które obecnie wiodą prym w sprzedaży hot dogów. Numer sześć. Gorący pies i legend. Tak jak i samo powstanie hot doga, tak i specyficzna nazwa tej przekąski jest przedmiotem wielu domysłów i legend. Według jednej z nich w tysiąc dziewięćset pierwszym nowojorski sprzedawca oranżady i lodów Harry Stevens zaczął odnosić w swoim biznesie straty. Wówczas wpadł na pomysł sprzedaży hot dogów. Gorące parówki wprost z garnka były nakładane na bułki, a Stevens krzyczał na zachętę, że Dachshund, co po niemiecku oznacza jamnika, czekają na zjedzenie. Zaobserwował tę scenę rysownik gazety i nie wiedząc, jak napisać Dachshund, w swojej karykaturze użył po prostu określenia hot dog. Najprawdopodobniej jednak ta opowieść jest legendą, gdyż rzeczonego obrazka nigdy nie udało się odnaleźć. Faktem jest natomiast, że na początku dwudziestego wieku w obiegu były liczne karykatury psów wkręcających się w maszynki do mięsa i różne przyśpiewki o podobnej tematyce. Nie pytajcie, ja nie wiem. Numer pięć. Hot dog a zdrowie. W Stanach Zjednoczonych istnieje nawet Narodowa Rada Kiełbaski i Hot Doga. To moje własne tłumaczenie nazwy tej instytucji. Rada szacuje, że każdego roku w sam tylko Dzień Niepodległości, a więc czwartego lipca, Amerykanie zjadają sto pięćdziesiąt milionów hot dogów, a w letnim okresie, kiedy to chętnie spędza się czas w parkach czy na stadionach, od tak zwanego Memorial Day przypadającego pod koniec maja do Labor Day, świętowanego na początku września, jedzą aż siedem miliardów tych kanapek. Naturalnie nasuwa się więc na myśl pytanie o wpływ tej narodowej amerykańskiej przekąski na zdrowie. Nie zapominajmy bowiem, że jest to fast food. Jak donosi w magazynie Time Mahita Gajanan, typowy amerykański hot dog z parówką na bazie wieprzowiny zawiera około dwieście cztery kalorie, a do tego należałoby jeszcze doliczyć dosładzany ketchup czy musztardę. Tym, co niepokoi naukowców najbardziej, to zawartość azotanów, konserwantów sprawiających, że mięso wytrzyma dłużej i będzie lepiej wyglądało. Co najgorsze, ich spożywanie powiązane zostało z rozwojem nowotworów.
Numer cztery. Oscar Mayer. Jak pisze dalej dziennikarka, obecność azotanów tak mocno niepokoiła pewną ikonę hot dogów, że w maju dwa tysiące siedemnastego firma ta ogłosiła, że przestanie dodawać do swoich hot dogów sztuczne konserwanty. Mowa tu o marce Oscar Mayer, która chce dotrzymać kroku współczesnym tendencjom do coraz zdrowszego żywienia. Marka ta jest liderem na amerykańskim rynku producentów przetworzonego mięsa i, jak wspominałem wcześniej, ikoną hot dogów. Wizytówką tej potężnej obecnie marki wchodzącej w skład imperium spożywczego Kraft Heinz są tak zwane Wienermobile, coś jak Batmobile, tylko że auta te nie służą superbohaterom, a promocji hot dogów. Istnieje kilkanaście takich aut, a wszystkie wystylizowane są na hot dogi i jeżdżą po całych Stanach, reklamując hot dogi Oscar Mayer. Po raz pierwszy taki pojazd wyruszył w trasę jeszcze przed wojną w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym. Kierowcy tych aut wybierani są spośród studentów, którzy dostają tę pracę na rok, począwszy od pierwszego czerwca i wizytują tymi wyjątkowymi samochodami kampusy uniwersyteckie. To dopiero pierwsza praca. Numer trzy. Zawody w jedzeniu. Zdecydowanie najsłynniejszym konkursem w jedzeniu hot dogów na czas jest Nathan's Hot Dog Eating Contest, który odbywa się regularnie od siedemdziesiątego drugiego. Jednak legenda głosi, że wszystko zaczęło się już w tysiąc dziewięćset szesnastym. To właśnie wtedy na Coney Island, będącej częścią Brooklynu w Nowym Jorku, czwórka imigrantów miała usiąść wspólnie do jedzenia hot dogów. W ten sposób mężczyźni chcieli rozsądzić, który z nich jest największym patriotą. Obecnie rekord w ilości zjedzonych kanapek należy do Joeya Chestnuta, który w dwa tysiące osiemnastym pobił poprzedni, również należący do niego samego. Prawdziwy patriota. Tym samym, jak donosi portal Polsat News, po raz jedenasty z rzędu zdobył nagrodę musztardowego pasa. Zjedzenie siedemdziesięciu czterech hot dogów zajęło mu dziesięć minut, co oznacza, że jednego jadł przez osiem sekund. Zawodnik, który zajął drugie miejsce, zjadł dziesięć kanapek mniej. Jak możemy dowiedzieć się z portalu Polsat News, z początku sędziowie mieli problem z liczeniem zjadanych kanapek, ponieważ nie spostrzegli, że najtwardsi zawodnicy jedli je z dwóch talerzy naraz. To się nazywa spust. Numer dwa. Polish Boy z Ohio. Daniel Arciszewski z magazynu Noise kropka p l wskazuje, że także i liczna polska imigracja w U S A miała swój wkład w popularyzację kultowych kanapek. To w Cleveland w stanie Ohio stworzono koncepcję polskiego hot doga nazywanego Polish Boy. Tym, co go wyróżnia na tle konkurencyjnych przekąsek, jest obecność kiełbasy zamiast parówki. Dodatkowo w skład tego fast foodu wchodzą, uwaga, bułka, sos barbecue, sałatka coleslaw i frytki. Nie dziwi więc, że dziennikarz określił ten przysmak jako zawał serca na talerzu. Ja jednak chętnie bym go spróbował, tym bardziej, że ten lokalny smakołyk był gościem kulinarnych magazynów czy programów telewizyjnych. Numer jeden. Takeru Kobayashi. Boom na zawody w jedzeniu hot dogów na czas zaczął się na początku dwudziestego wieku.
Przed erą triumfów Joeya Chestnuta. Zawody zyskały popularność dzięki postaci Takeru Kobayashiego, Japończyka, który po raz pierwszy zwyciężył w Nathan's Hot Dog Eating Contest w dwa tysiące pierwszym, potem wygrywając sześć razy z rzędu. W dwa tysiące szóstym ustanowił hot dogowy rekord, zjadając ponad pięćdziesiąt sztuk. Rekord ten został później pobity przez utytułowanego Amerykanina, o którym opowiadałem wcześniej. Kobayashi startował w wielu podobnych konkursach, a pewnym smaczkiem może być fakt, że wziął udział w reality show Człowiek kontra Bestia, gdzie stanął szranki z niedźwiedziem. Misio Kodiak zwyciężył, zjadając pięćdziesiąt hot dogów, podczas gdy Japończyk był w stanie pochłonąć tylko trzydzieści sześć. Tylko trzydzieści sześć. I to już wszystko na dzisiaj. Lubicie hot dogi? Jak często po nie sięgacie? Czy podróżując po świecie natknęliście się na jakieś nietypowe warianty tego dania? Dajcie znać w komentarzach na dole, a ja zachęcam Was do obejrzenia specjalnego odcinka, od którego włos zjeży się Wam na głowie. Link jest gdzieś tutaj. Piona!